Du, du, ru, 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 du, du, ru, du, ru, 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 du, ru, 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 ru.
Dobra, przestańmy być idiota.
Bęk, bęk. Jestem wieśniaczką. Mieszkam w Leśniewicach przy ulicy Petkowicach dwadzieścia jeden. Mam aż dwadzieścia jeden lat. Na mnie zarabia wujek, bo nie chce mi się iść do roboty. Teraz będę przez chwilę damą.
Jestem dama, mam aż dwadzieścia dwa lata i, zar- i zarabia na, na mnie, no w sumie ja na siebie zarabiam. Ojciec, yy, znaczy na mnie zarabia i w ogóle to ja chodzę na wybiegi i to w sumie wszystko o mnie. A i mieszkam w P Warszawie.
Jak uważacie, czy te dwie dziewczyny dobrze będą się czuły, kiedy zamienią się rolami? Kiedy wieśniaczka stanie się damą, a dama wieśniaczką? Jak sobie poradzą? Śledźcie ich losy. Zobaczycie to w dzisiejszym odcinku. Wujku! Tak? No dobra, przyjechali? Tak, już przyjechali. Pakuj się. Okej. Tak, to dzisiejszy dzień. W dzisiejszym dniu jadę jako dama, a nie jako jakaś tam pierwsza lepsza wieśniaczka. Dziś będę królową parkietu. Będę wywijać. To lecę po torbę. Pa, wujku, pa, bracia. Pa, pa, pa. Może trochę ostrożniej. Zapraszamy do naszego petwozu. Wow, to jest cudownie. Jeszcze bagaż. Spokojnie, ja wezmę. No dobra, jak tam chcesz, paniusiu. Do widzenia. Cześć, to ja dama. Przefarbowałam wczoraj włosy, byłam u fryzjera i cały czas idę i jestem na jakimś zadupiu, bo w ogóle nikt po mnie nie przyjechał, rozumiecie to?
No a, no a więc słaba sprawa. Muszę iść, iść jak jakaś głupia.
O, to ta dama, co miała do nas przyjechać.
Hej.
Dzień dobry, mam na imię Stefan, jestem tu najstarszy. Dzień dobry, jestem synem Stefana, mam na imię Bartosz. A ja jestem synem Stefana, mam na imię Kazimierz, jestem najmłodszy.
Dobrze, ja jestem Lisa.
Witamy w naszym domu, pani Liso.
Dobrze.
Tam jest nasz dom.
Dobra. O moje rany! Co to jest?
To jest nasz najlepszy dom.
Aż mi się kichać od niego chce.
Ej, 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 paniusiu, to jest nasz najlepszy dom. Najbardziej prestiżowy. O, a tu mamy konie. Trzeba będzie je pasać. I ha, ha, i ha, ha.
Tylko nie konie.
Zapraszamy do środka. Y. Dlaczego ja na końcu? Iha! Oto jest nasz dom.
E, e.
Ja idę spać.
Co to ma?
Już przyniosę pani pościel. Ja też idę spać. Oto pani y, posłanie. Tu będzie pani spać.
E, co? Nie będę na tym czymś spać.
To niech pani śpi na podłodze. My śpimy we trójach i dobrze nam się śpi.
Nawet mam lepsze wyrko.
Zapraszamy do pani domu. Chodźmy. Już idę. O, witam i zapraszam. Dzień dobry. Już niosę bagaż. Mogę wyjść? Może pani. Ała. Wow, ale tu świetnie. Niech pani uważa, te rzeczy to są najlepsze rzeczy damy. A co to jest? To jest aparat do robienia zdjęć. Nudno wygląda. Dobrze, y, to ja już może pójdę. Fajne lustro. Dobra, założę to. Wyglądam świetnie. No dobra, to idę tam. Przepraszam, tak? Ja jestem e, wieśniaczką. A, to pani, tak? Tak. Um, mam na imię White. Dobrze, y, tu, tam była pani w swoim pokoju. A teraz przedstawimy pani przyjaciółkę. Od tego ciuchu czuję się poważniejsza.
To mi się śni, czy co?
O, panienka już wstała, nie chciałem pani budzić, ale o tej my już cztery godziny temu powinniśmy wstawać. No cóż.
Która jest godzina?
Ech, siódma. Dobrze, zapraszamy do roboty, niech pani pójdzie. Syna. Synu, oprowadź panią i wiesz, co masz robić. Tak, zapraszamy. No dobrze. Więc zapraszamy najpierw do nakarmienia naszych koni. O tutaj. Tu jest ich karmnik, um, przez co trzeba nasypać im do jabłek. Zaraz je przyniosę.
Nie, to mi się śni. To mi się tylko, tylko śni. To mi się śni. Spokojnie, Lisa, to ci się tylko śni.
O, jedne jabłka mi wyleciały. Dobrze, proszę to tam nałożyć do różnych mis- do jednej, do różnych misek, a ja jeszcze w tym przyniosę wodę.
Jezus! Weź zostaw mnie, koniu. W końcu skończyłam.
Tu jest dla nich picie. I teraz chodź, przyniesiemy resztę z padoku. Chodźcie tu, chodźcie, no. Jeść mi, jeść mi. Widzi pani, to tak się u nas robi.
A, no dobrze, a jest tutaj wolna chwila, żeby pójść na zakupy?
Za zakupy? A, do spożywczego. Tak, przydałoby nam się parę rzeczy. Tylko niestety spożywczy jest trochę daleko stąd, a my nie mamy żadnego auta, więc musiałaby pani iść na piechotę.
E, nie, e, nie chodzi o spożywczego.
No, innych sklepów tu nie ma. Zapraszamy teraz do yy, innych zwierząt.
Mam nadzieję, że tu będą psy albo koty.
Czy zrobić sobie focie? Świetnie wyszło. Wstawiam na Insta. Takie życie to ja rozumiem. Waf, waf, nie. Panno Liso, gdzie pani jest?
E, O, w końcu psy.
Ech, niech pani... A, teraz jedzenie pani przyniosę. Zje pani na dworze, bo jest bardzo ciepło. To pańskie danie. Szprotki.
Krewetki?
Szprotki.
Fu, nie będę tego jadła, jem tylko kawior.
Ka co? Nie mamy żadnego karoru. Kaloryfer się zachciało. Jak pani tego nie zje, to pani będzie głodować. I tyle pani powiem. Dobrze, że pani dzisiaj jedzie.
Tak, to dziś jest w końcu.
A właściwie to pani idzie za pół godzinę.
Co? Czemu ja mam teraz takie piekło?
Wyglądam świetnie. Tak. Panno White, to dziś pani odjeżdża. Um, co za pytanie? Oczywiście, że nie. To nie było pytanie, to było y, powiedzenie. Termin, opły- termin upłynął. Oj, oj, oj. Jaki ty masz problem? Ja żaden. Zaraz pani powiem, o co chodzi. Pan White, to dziś termin upływa, a nie jutro. Um, czy ktoś powiedział, że ten termin ma upłynąć? Um, tak, było tak w umowie. Podpisają pani, więc... To, że podpisałam, nie znaczy, że muszę się tego słuchać. Czy ma pani pistolet w łapie? Halka, już czas.
Na dół.